Dodam, że w 2007 roku, kiedy obejmowałem urząd burmistrza Sławna, to ta instalacja była praktycznie przeznaczona do likwidacji. Ona w planach wojewódzkich już była, można powiedzieć, skasowana i to przedsięwzięcie, które się ciągnęło jeszcze ze starych lat, miało być zupełnie zamknięte. Sławno i inne gminy powiatu sławieńskiego byłyby praktycznie skazane na zagospodarowanie swoich odpadów poza powiatem sławieńskim w nieznanych zupełnie relacjach cenowych, bo byśmy byli również poddawani różnej grze rynkowej, którą obserwujemy, jak to się dzieje dzisiaj w Polsce w różnych miejscach. Podjęliśmy ten rzeczywiście wysiłek, żeby stworzyć instalację, myślę dość nowoczesną i skrojoną na miarę naszych możliwości, ale do tego były potrzebne przynajmniej dwa podstawowe warunki. Przychylność pana marszałka i ujęcie jednak Gwiazdowa jako RIPOK-u, ujęcie w planach i pomoc w finansowaniu, w realizacji tego przedsięwzięcia i współpraca między samorządowcami, głównie z miastem Darłowo i gmin ościennych, bo do tego był niezbędny określony strumień odpadów. To też jest wymagane wskaźnikowo, żeby tego typu przedsięwzięcia mogły istnieć. I bardzo się cieszę, że dzisiaj możemy świętować sukces. Bardzo się cieszę, że możemy gościć pana marszałka Olgierda Geblewicza. To duża satysfakcja, Olgierdzie, że przyjąłeś zaproszenie. Bardzo się cieszę, że gościłeś dzisiaj w ratuszu, bo też dodam, że faktycznie jest to pierwsza wizyta marszałka w sławieńskim ratuszu, można powiedzieć, w historii.
Okazję wizytować ratusz w Sławnie i spotkać się z samorządowcami. Nie po raz pierwszy akurat, to muszę podkreślić. A z drugiej strony podziękować za zaproszenie na tą uroczystość, myślę, że bardzo ważną, nie tylko w tym wymiarze lokalnym, ale również w wymiarze regionalnym. My kilka miesięcy temu przyjęliśmy nową strategię rozwoju województwa zachodniopomorskiego. I tam dość jasno zarysowaliśmy nasze cele i nasze aspiracje. Mamy wszelkie powody, ale i aspiracje ku temu, żeby być najczystszym ekologicznie województwem w Polsce. Już dzisiaj jesteśmy największym producentem energii odnawialnej w Polsce. Już dzisiaj mamy bardzo kompleksowo rozwiązany problem gospodarki ściekowej i coraz lepiej rozwiązywany problem gospodarki odpadowej. To wszystko jest możliwe tylko dzięki determinacji takich ludzi, którzy do dzisiaj się tutaj zgromadzili. Ja głęboko wierzę w to, że będziemy nie tylko jednym z najczystszych regionów w Polsce, ale będziemy również jednym z najczystszych regionów w Europie, bo na to zasługujemy, bo zasługują na to nasi mieszkańcy i zasługują na to nasi turyści.